Kamerzysta!
Co jest? Co ty tak mordę drzesz?
O, super jesteś. Mam pomysł w sumie, musisz mi w czymś pomóc.
W czym mam ci pomóc?
No, chcę zostać trenerem personalnym.
Trenerem personalnym.
No zobacz, jak się sztuczek nauczyłem. Zobacz. Trochę pompek, trochę pompek, trochę klaty dołożyłem.
Ale jak... Ale czemu ty mi to pokazujesz?
No nieważne, po prostu chcę, żebyś mi pomógł w tym, żebym został trenerem personalnym. I żeby wszyscy tutaj, cała ekipa mi pomogła.
Żebyś ty został trenerem personalnym.
Tak, żebym ja został trenerem.
A jaki ja będę mieć w tym yy, biznes?
No, jak ja będę trenerem personalnym, to przy okazji mogę tutaj was też trenować, tak? Trochę muszę siebie podbudować, może teraz jakoś super nie wyglądam, ale...
Ty słyszysz teraz, co on gada?
Ale z biegiem, z biegiem czasu to myślę, że coś się z tego da zrobić, no. Co ty, Dredziasty, o tym sądzisz?
Czyli rozumiem, że chcesz zrobić e, formę i zaangażować to większą ilość osób.
Tak, żeby was zarazić moim hobby.
Ja nie wiem, czy ty w ogóle się nadajesz na trenera personalnego.
Po prostu chcę też innym ludziom pomagać w tym, żeby mieli sylwetkę taką wymarzoną, jaką zawsze chcieli mieć.
Słuchaj, chłopak może nie ma kwalifikacji, może nie jest jakimś wielkim sportowcem, nie ma jakichś może ogromnych sukcesów, ale po prostu się stara.
Ale... Ale od dziecka o tym marzyłem, żeby być trenerem personalnym. Zawsze y, trenowałem, patrzyłem na moich starszych kuzynów, którzy też trenują i też chciałbym po prostu się dobrze zbudować i pomagać innym w tym też.
On siedzi... Siedzisz w tym od dziecka, jakby nie patrzeć.
Tak, dokładnie.
No, ja, ja nie wiem, ja bym dał mu szansę.
Nie wiem, ja nie będę wydawać tutaj żadnej opinii, może Karinę się zapytaj.
No dobra.
Ale przestań tak robić w ogóle, to jest...
Dobra.
To jest cringe.
Karinka! Wyłaź!
Boże, jakie najście, jakie najście.
Karinka! No ale to za ile wyjdziesz?
Karinka, dawaj tutaj, bo kolega niecierpliwy jest trochę.
O! Karinka, bo muszę się ciebie zapytać o zdanie.
Jakie zdanie?
Co?
No dlaczego?
Yy, I też yy, poprosić cię o pomoc. Czy pomogłabyś mi w tym i czy myślisz, że się nadaje do tego, żeby być trenerem personalnym? I przy okazji tutaj yy, całą ekipę byśmy zmotywowali, cały skład tutaj nasz.
No wiadomo, no tak, no. Nasza dieta i też tryb życia nie pozwala na to, żeby wyglądać fit, więc może to jest i dobry pomysł.
No nie wiem, no to pokaż może coś, co umiesz.
No to pewnie ja mogę jakiś trening zrobić, tak, ruch to zdrowie dokładnie.
Ruch to zdrowie.
No to pokaż tutaj, co umiesz, no.
I... Dobra, no to co, jakiś trening tutaj mam zrobić?
Taki na ładne pośladki.
No ładne pośladki. No to oczywiście tutaj króciutka roz, rozgrzeweczka, skip A robimy ładnie, pach, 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 kolanka do rączek, yy, dobra, skip
Tak.
I przez ile czasu, tak?
C. Yy, teraz taki krót, krótki trening pokazuję, żeby tylko na szybko wam yy, mniej więcej to zwizualizować.
Czyli skipy, te sprawy.
Yy, tak, to, to, to tylko na rozgrzewkę. Później oczywiście yy, wąski tutaj, yy, wąsko bierzemy stópki, robimy przysiady, yy, żeby były jędrne pośladki.
Wow, ładnie, jakie przysiady ładne. To bardziej dla Karinki chyba, dla Karinki.
Piękne. Później, później co, co, coraz szerzej, coraz szerzej, żeby tutaj szersze partie mięśni, bioderek też funkcjonowały. Dobra, lecimy i...
Ja mam ci pomóc, tak? To będzie...
Yy, znaczy nie musisz mi w tym pomagać, ale chciałbym, żeby...
Chcesz, żebym nagrał z tego odcinek, tak? I żeby cię wypromować, no.
No może, no nie tak dosłownie, ale żebyś właśnie mi w taki sposób,
No dosłownie, no dosłownie. No, no właśnie do...
Ale jaki mamy tryb życia?
jaki, jaki możesz mi pomógł po prostu. I ja też pomogę przy okazji tutaj.
No dosłownie, dosłownie tego chcesz i teraz udajesz debila, że nie.
Ale w czym ty widzisz problem?
Nie, po prostu chcę też spełnić swoje marzenie, no.
Nie wiem.
Czyli nie chcesz, żebym cię nagrywał?
Skoro nie ma. Czy no fajnie, fajnie by było oczywiście to też pokazać naszym, ale możemy to pokazać naszym widzom, no spokojnie, przecież tak, taki nasz,
No dobra, no to ja nie będę nagrywać, to po prostu...
Chcielibyście
taki nasz, nasz aktywny po
Nie, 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 nie. To ja nie,
Chcieli, a
prostu.
ja...
chcielibyście zobaczyć, jak kamerzysta trenuje przed kamerą?
Nie tylko jakiś maczyk, tylko oczywiście jakaś zdrowa żywność tutaj. Yy.
Będziemy jeść sałatki, brokuły i szpinak.
Tak, regularne spanie, po prostu wstawanie wcześniej,
Widzę, jak kamerzysta je szpinak.
Co ty pieprzysz w ogóle?
trenowanie. No jak, no ale ja wiem, że to też by ci pomogło na twoje samopoczucie, by trochę wpłynęło.
Aha, czyli sugerujesz, że jestem gruby, tak?
Na twój brzuszek?
Na twój brzuszek.
Nie, ja nic nie sugeruję, ale mówię, że y, ja wiem, że...
Ja... Ja, ja sugeruję. Ja sugeruję. <laughs>
Każdy sugeruje to, co sobie by chciał zarzucić na pewno, Więc każdemu myślę, że się przyda troszeczkę, troszeczkę sportu i zdrowego takiego trybu życia.
Poczułbyś się trochę lepiej.
Dokładnie.
Lepiej by ci się zrobiło.
Nie, ja, ja odpadam. No nie szarp mnie!
Dobra, kurwa! Chcę, żebyś to nagrywał, rozumiesz? Chcę, żebyś to nagrywał, chcę, żebyś pokazywał moje treningi, yy, pokazywał to po prostu.
Mówisz, że nie chcesz!
No dobra, no ale nie muszę tego mówić chyba tak dosłownie, powinieneś sam zrozumieć coś, tak? No i...
Aha, czyli, czyli próbujesz po prostu wyłudzić, żebym cię wypromował, tak?
Nie, nie próbuję tego wyłudzić, po prostu chcę, żebyś zrobił ze mnie najlepszego trenera personalnego w Polsce, jak nie nawet na świecie. Yy, załatwię sobie na to wszystko papiery, yy, będę trenował dniami i nocami, także się uczył do tego wszystkiego i po prostu podejdę do tego profesjonalnie. Mam nadzieję, że zrozumiesz mnie, tak?
Dobra, proszę cię po prostu o pomoc, no. Musimy coś zrobić więcej niż tylko nagrywanie jednego i samego.
Może przemyśl to po prostu i tyle. Przemyśl to wszystko i jeszcze porozmawiam z Mariuszem tutaj, z Wiolą i wtedy zadecydujemy.
Z Wiolą by się przydało.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, no i w dzisiejszym odcinku e, mieliśmy podglądać Mariusza i Adama z ukrytych kamer, ale no niestety, e, jak widzicie, Adam...
Ja rozumiem jakieś zmiany, zdrowe życie, to dobrze wpływa na organizm człowieka, ale no to on jest jakiś niepoważny.
A co się stało?
On mnie szarpie i mówi trenuj, trenuj, chodź, bierze mnie, jest jakiś opętany. W ogóle nie, nie rozumiem, co on w ogóle ma na myśli, bo trenować to rozumiem, można się umówić na trening, pójść na trening jakaś siłownia, coś te sprawy, ale on normalnie mnie łapie tak, o i on mówi do ziemi trenuj. I nie, nie mogę go...
Ale nie wiem, mu coś odwaliło, mu coś odwaliło, strasznie.
Mu coś odwaliło, on jest taki natarczywy o jednym, cały czas gada o jednym i tym samym.
Ale wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo byłeś za nim. To nie dlatego, że ja się nie zgodziłem, bo ja tak nie uważałem, że, że to jest...
Ja byłem za nim, bo uważam, że to jest dobry pomysł i warto by było czasami pobiegać.
E, ja, ja też uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, tylko to, w jaki sposób on się zachowuje.
No nie wiem, no to czemu nie chcesz być?
Zobacz, jak on się zachowuje. Mu za bardzo coś zależy.
No zależy mu, no bo to jest jego marzenie.
Ale za bardzo, no nie, to...
Jak za bardzo? No jeśli spełniasz marzenia, no to wiadomo, że komuś będzie zależało bardzo.
Dobra, będziemy musieli rozwiązać jakąś tą sytuację, także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, by być z nami na bieżąco. Ja nie wiem jak to...
Adamowi odwala. Adamowi odwala.
Adamowi odwala i...
Jest bardzo natarczywy i e, łazi za, za wszystkimi i każdemu każe trenować.
Podjąłeś już jakąś decyzję?
Decyzję w związku z czym?
No w związku z tym, czy będę trenerem personalnym.
No ale ty możesz być trenerem personalnym, ale...
No ale czy mi w tym pomożesz?
Podjąłem decyzję.
No i co?
No i podjąłem, że nie, nie pomogę ci w tym.
Aha. No co zajebiście, nie? Naprawdę. No nie spodziewałem się tego po tobie, tym bardziej po tobie, naprawdę. Spójrz na swój brzuch, spójrz, jak ty wyglądasz.
W sensie kto? Co on powiedział do mnie?
Naprawdę, przydałoby się, przydałoby
<laughs>
A co ty do mnie powiedziałeś?
się. Ten baleronik w końcu swój zrzucił, no mówię ci całą prawdę, tak?
Jeszcze raz powtórz.
Też już jak świnia wygląda, zobacz, no już te brzuszki to są podobne, naprawdę, tutaj ten bębenki. Naprawdę, przyda, przydałoby ci się trochę treningu.
Ojoj, ale ci wjechał, wjechał ci ostro.
Ale dobra, no jak widocznie nie ma co dyskutować.
A co, myślisz, że takimi zagrywkami co, coś zyska?
A nie, nie wiem, a, a nie wiem, a, a może kupiłeś tą świnię na, na swoją podobiznę?
Że wy, wyzywa mnie od grubasów? A może ty... No, no.
<laughs> Dobra, już przecież się droczę, no ale prawda jest taka, że jakbyś trochę potrenował, to nic by ci się nie stało, ale on ci cham jak...
A...
Nie sądziłem, że, że on jest w stanie się posunąć do takich tekstów. Myślałem, że, że Adaś jest grzeczny chłopak, nie mówi tak. A on cię wyzywał i poszedł.
No bo mu zależy na tym, ale ja mu nie pomogę w tym.
Nawyzywał cię i poszedł.
Ja mu w tym, no, no po tym tekście na pewno mu nie pomogę. Nie wiem jak wy, ale moim zdaniem Adam e, znacząco tutaj przesadza, bo ja nie uważam, że jestem jakiś gruby, no nie wiem, mam e, normalne B M I e, i nie uważam, że jestem za gruby. W zasadzie to mam dwa kilo niedowagi i to po prostu mnie zabolało. Poczułem się urażony, poczułem się w pewnym stopniu urażony, bo, e, no bo nie uważam tak. I Adam zachował się w, w tym momencie po prostu nieprofesjonalnie. Ja rozumiem, że mu zależy na tym, żeby być trenerem, ale nie powinien tak się do mnie zwracać i również nie uważam, że mam jakiś problem ze swoimi kilogramami, bo ważę sześćdziesiąt dziewięć kilo przy wzroście metr osiemdziesiąt, także tutaj osoby, które ważą troszeczkę więcej, mogłyby przez niego wpaść w kompleksy, tak? No.
A wy nie przesadzacie już troszeczkę, bo wy już tak przesadzacie.
Że słucham?
Ale co przesadzamy?
Ale czy mówię, czy ja mówię nieprawdę? Jak jest? Jak jest?
To tylko prawdę mówimy, więc...
Co masz w buzi w tym momencie? Gramczysz cukierka.
Że słucham?
No co sobie <laughs> słucham? No spójrz, zobacz.
Ciągle słodycze, słodycze, jakieś tutaj warzywka, byśmy jakąś sałatkę zrobili, jakieś tutaj
Zero wody, zero
Aha,
banany.
sałatki.
czyli nazywacie mnie grubasem, tak?
Same makarony.
Tak.
Przytyło ci się, no nie ukryjesz tego.
Ale wy już przesadzacie.
Aha, to, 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 to co mają pomyśleć osoby, które naprawdę są y, o ty...
Ale to się robi dla zdrowia.
Nie, ale my tylko ciebie próbujemy w ten sposób tak zmotywować, a co do innych osób to oczywiście inaczej byśmy z nimi rozmawiali, czy...
Zmotywować. Najlepiej zmotywować.
Tak, no najlepiej to byście ich pobrzucali błotem i...
Nie, bo takie osoby zazwyczaj wiedzą same, że potrzebują po prostu pomocy i że chcą same coś zrobić ze swoją sylwetką, a ty tego nie widzisz, dlatego próbujemy ci to jakoś w inny
Nikt ciebie nie urazi.
Mhm, czyli, no nie wiem, nag no, na, nagraj mnie, nagraj mnie.
sposób pokazać.
I ty, ty, ty uważasz, że jestem gruby, tak?
No nie ma problemu.
Uważasz, że jestem gruby.
Ale Adam, Adam, przed chwilą go wyzywałeś, teraz starasz się, nie wiem, pokazać, że ty chcesz, masz jakieś dobre intencje i
No tak, tak, by trzeba było... Po prostu wtedy się zde... zdenerwowałem się, ale ty też na początku mówiłeś, że on ma jednak ten brzuszek.
No bo masz dobry pomysł i masz, ja jestem po
Ale nie...
Ale ja nie uważam, że jestem gruby.
części za tobą.
Ja nie uważam, że jestem gruby, a wy cały czas mnie od grubasów wyzywasz. Nie uważasz, że jestem gruby?
Ale czy to jest coś takiego strasznego?
Okej, nawet jeżeli nie jesteś gruby, tak sądzisz, no to yy, tak czy siak treningi, by, byś mógł troszeczkę masy mięśniowej chociaż nabrać, tak?
I tak
Dla samego, dla samego siebie.
trochę, trochę siły, trochę mięśni by się przydało, a co, źle?
Tak, dokładnie. Nie, no właśnie dobrze.
Masz po części rację, ale...
Dlatego widzisz, ja próbuję go tak zmotywować tylko.
Ale ja, ja, ja jestem trochę za nim i trochę za tobą, ale z tym tekstem trochę przesadziłeś.
No wiem, to chciałem troszeczkę taką grę, grę psychologiczną przeprowadzić, ale no yy, przesadziłem to fakt, będę musiał go za to przeprosić później.
Trochę przesadziłeś. Grę psychologiczną. Niezła gra psychologiczna.
No, no ogólnie widzowie muszę wam coś powiedzieć, bo to, co powiedziałem dredziarzowi, to tak naprawdę to właśnie była moja zagrywka psychologiczna. No Kamuś jest grubą, tłustą świnią, jak ja w ogóle na niego nawet patrzeć nie mogę, widzicie ten bęben? Może, nie wiem, yy, w tamtym momencie to akurat go sobie trochę wciągnął, no ale tak naprawdę to on ten bęben to ma straszny, no nawet większy niż chyba Lordzik. I ja chcę mu pomóc po prostu, chcę mu pomóc, bo tak nie może być, tacy ludzie nie mogą chodzić po tym kraju. Karinka, Karinka, musisz mi pomóc.
Wiem.
No bo znowu wpieprza sobie słodycze i naprawdę, no wstyd ci później będzie za niego, jakbyś miał takiego chłopaka.
Serio? No przecież mówiłam mu.
Wpieprza słodycze tylko, cały czas jakieś energetyki, nie energetyki, to jest przesada, naprawdę. Zobacz, zobacz. Spójrz na niego tylko.
Dlaczego ty to jesz?
Spójrz.
Oddawaj, no przecież miał jeszcze większy ten brzuch, zostaw to!
Widzisz, widzisz co on robi?
Słucham?
No co słucham, nie widzisz tego?
A, a patrzcie, a patrzcie jakie teraz porównania, idealnie stanęli razem. Spójrz, to jest idealne ciało tutaj. To, pokaż, zdejmij koszulkę właśnie. Widzisz, to, to jest idealne ciało, zobacz.
Teraz ty zdejmij.
Tylko jest wychudzony.
Nie jest wychodzony, zobacz, to jest sześciopak.
Człowieku, ty jesteś wyku- wychudzący za jeden, dwa.
Wyrzeźbiony jest właśnie, a nie wychodzony. I tutaj te, i tutaj też kolejny, który y, ma posturę bardzo do, tutaj konkretnego byka.
Dobra, nie nagrywaj mnie.
No pokaż, pokaż, też zdejmij koszulkę może, co?
Ja mam zdjąć koszulkę?
No pokaż też, zdejmij koszulkę.
Ale nie wiem, bo się jeszcze zagadam życie.
No a w sumie tak, bo będzie wstyd tutaj.
Zobacz, jaki on jest suchy.
Y, no przykro mi, Kalinka, ale wstyd mi jest za twojego
Ale nie, bo mi się szkoda zrobi.
No weź pokaż swój boiler, pokaż swój boiler.
chłopaka. Wstyd mi jest.
Mi też jest wstyd, jeszcze żresz gówno.
No, tutaj troszeczkę można dopracować, ale będzie, będzie. Będzie rzeźba porządna.
Ty uważasz...
Ale u mnie już jest idealnie, nie?
U ciebie jest już, no idealnie, idealnie, prawie idealnie.
A jak myślisz o mnie? Jest dobrze, czy...
Popracujemy jeszcze i będzie bajka, nie? Popracujemy i będzie bajka.
Ale, yy, nie obchodzi mnie.
No tutaj, tutaj widzę najcięższą pracę, no ale...
No ja też tu widzę trochę cięższą pracę, no. Ale to jest, to jest do wyrobienia, to jest kwestia e,
Ale ja nie uważam, że jestem gruby.
Boże, jeszcze ci przyda.
pięciu lat.
Tak, no, oczywiście, żebym zjadł.
O, dokładnie. Tam jeszcze jakieś te były cukiereczki.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego ty mi zabraniasz jeść. Ja nie, ja nie jestem otyły.
Ale jesteś tym, co jesz.
Ale dokładnie, jesteś w tym momencie chipsami.
A co, wyciągnę... A wyciągnęłaś mu to z szafki, czy co?
Śmierdzącymi y, tłustymi.
Jesteś...
Nie, przed chwilą sobie stał tutaj, żarł chipsy, pijał energolem.
Ale i tak, szczerze, i tak nie, nie przekonasz do tego, żeby cię wypromować.
Energetyki, no.
Masz.
No dobra, to już, dobra, to mniejsza, to już nie zależy mi na tej promocji.
Ale to on już ma w to wy, wywalone.
Zależy mi na tym po prostu, żebyś, żebyś ty dobrze wyglądał.
Żeby cię dobić gwóźdź do trumny.
Nie wierzę ci. Po prostu ci kurwa nie wierzę.
Nie, za, zależy mi po prostu na, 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 two, na twojej sylwetce i na twoim lepszym samopoczuciu i tyle.
Po prostu ci kurwa nie wierzę. Ale nie wierzę ci, nie wierzę ci, nie wierzę ci.
A nie musisz mi wierzyć, no.
No i ci nie wierzę.
Ja będę cię motywował, będę starał się cię motywować i myślę, że wszyscy mi tutaj z tym pomogą.
Tutaj widzę, że każdy ktoś tutaj próbuje sobie coś udowodnić.
Nie rozmawiaj ze mną, nie wierzę ci i tyle, no. Aha, ty, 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 ty sobie możesz jeść, tak?
Ja mogę, bo ja ładnie wyglądam.
Tak, jak ktoś ciężko pracuje, to może, ja też mogę.
A.
Tak, od czasu do czasu można sobie zrobić taki cheat day.
Daj kropeczka. On nie, on nie może, on
O.
No.
dobry, on nie może jeść, bo nie zasługuje.
A ty, ty byłeś przed chwilą za mną, a teraz to zachowujesz się jak frajer.
Już, no bo już nie jestem.
A, no, no, a,
Ale my to robimy dla twojego dobra!
No pokaż, może też zdejmij koszulkę, co? Też może zdejmiesz koszulkę.
a, może Karina też ściągnie koszulkę, jak nie wierzysz, no?
<laughs> To, co oni w tym momencie robią, powiem wam, że jest co najmniej żenujące. E, ćwiczą i udają wielkich sportowców, gdzie wcześniej nie udawali i po prostu próbują osobę, która nie jest otyła, ale może, może rzeczywiście jest ten najgrubszy z nich wszystkich. Próbują po prostu zrównać z ziemią i uważają za gorszą od siebie, gdzie nie powinni tak robić i dlatego tym bardziej oni im nie pomagają w ogóle, żeby ewentualnie zrzucić, jeżeli mam coś do zrzucenia, to nie pomagają mi w tym, żeby zrzucić, tylko po prostu odwrotnie, zupełnie to jest odwrotny efekt, bo wyzywając osobę, która ma jakieś tam kompleksy, w ogóle w, od, w, odwrot, w odwrotną stronę działają, także dla mnie to jest totalna żenuła. Zresztą zaraz wam pokażę, co, co robią, bo to jest totalny kabaret.
Nie poddajemy się, Karinka, nie poddajemy się! Proszę, zobacz jak dobrze, ładnie robi.
Tak, tutaj motywuj dredziarz, motywuj.
Proszę naśladować trenera.
Teraz przód, przód tutaj. Pajacyk.
Ale rozkroki, wykroki,
O. A ty co Co tutaj, grubasie, chcesz, to jest... My tutaj kanał swój sportowy
Ej, co ty robisz?
Prywatny
zakładamy.
Co ty robisz?
trening.
Że słucham?
My tutaj swój kanał sportowy zakładamy. I nie ma, nie ma, nie ma tutaj miejsca dla takich grubasów jak ty, rozumiesz?
Idź, idź stąd, człowieku, bo ty jesteś spasiony i nic nie umiesz,
Nie ma tutaj miejsca dla ciebie.
Ej, dobra, muszę wyłączyć kamerę.
a my umiemy...
Przepraszam was bardzo, ale musiałem przerwać nagrywanie.
Sobie zjeść maczugi.
Tak, tam maczugi, są jakieś
Idź zjeść maczugi.
Maczugi ci zostały jeszcze...
energetyki, jakieś cukiereczki.
Batonika sobie zjedz trzy chrupeczki, a nie nam tu przeszkadzasz, poważnym
Tylko to ci do szczęścia.
A ja lubię jeść.
ludziom, którzy chcą coś osiągnąć w życiu.
Ale macie, macie problem z tym, że ja lubię jeść?
Ale tylko to ci do szczęścia zostało, tylko...
Nie. Ale ty masz problem w tym, że my tutaj sobie trenujemy?
Yy...
Dobrze, nie chcę wypaść, nie chcę wypaść yy, z toku treningu.
Nie, nie mam problemu.
No właśnie, no właśnie, bo tutaj teraz musimy, wiesz, to jesteśmy rozgrzani, to musimy dalej lecieć.
Dobra. Lecimy dalej.
Nie mam problemu, mam problem po prostu z tym, że mnie
Uwaga, trzy, dwa...
Dobra, nie słuchajcie go!
obrażacie, bo ja was nie obrażam.
Dobra, okej,
Idź, jedz te maczugi jak jadłeś, my teraz nagrywamy yy, odcinek.
A to trzeba stać na, mapie, na macie, czy nie trzeba?
yy... Teraz możemy na macie, teraz możemy na macie porobić, ja tutaj sobie bez maty, porobię jakieś może pompeczki, zaczniemy
To połóżcie się.
Dobra.
delikatnie, na rozgrzewkę jeszcze. Dobra, albo wypady nóżek do tyłu, tak, o, pach, pach.
Pach, pach, pach.
Dobrze, ale dobra, to tutaj lecimy dalej, teraz pajacyki z powrotem, pajacyki, żeby się jeszcze dogrzać.
No wy jesteście pajacami. No nie musicie już pajacyków robić.
Słuchajcie, róbcie.
Nie, ja tak nie mogę, ja tak nie mogę z wami nagrywać, nie, ja tak nie mogę. Albo przestaniesz nam przeszkadzać, zajmiesz się sobą, albo nie nagramy tego.
Dobra, przerwa.
Y, sam nie chcesz brać z nami udziału, jeszcze przeszkadzasz.
Nie chcę, bo mnie obrażacie.
Ale my ci nie obrażamy, tylko próbujemy y, tutaj ci powiedzieć, jaka jest prawda i tyle.
I co, i tak cię to zabolało, że musisz nam przeszkadzać?
Że jestem otyły, tak?
Dobra.
Patrz, nawet świniaczek jest
Y, tak, mówimy ci prawdę i tyle, no.
Przerwa.
Zobacz, nawet
zainteresowany, a ty?
O, świniaczek, przyszedł już
właśnie, nawet to myśli.
A ty?
świniaczek.
Cardio sobie robić.
Zobacz, jak ja wyglądam, zobacz, jak my się zajeżdżamy yy, i pracujemy na to, żeby, żeby wyglądać jakoś, a ty?
Nawet świnia przyszła. Dobra, znalazłeś szczęście tylko w pieprzaniu, jedzeniu i chrapaniu, także wracaj skąd przyszedłeś i nam nie przeszkadzaj. Ale się też machałem w nagrywaniu, nie? Wam powiem, ale odwaliliście kawał dobrej roboty. Trening dobrze wykonał.
A ty nie masz zamiaru z nami trenować?
Jest okej, jest okej, ale po treningu trzeba zjeść yy, warzywo.
W sensie?
No nie wiem, no spójrz na siebie, jak ty wyglądasz.
Trzeba przygotować jakiś dobry posiłek tutaj.
Co masz na myśli?
<laughs> Jesteś otyły. Przybrało ci się milion kilogramów tu i tam.
No ale już to mówisz już któryś raz, no.
No tak, dlatego wolałabym, żebyś to zmienił.
Ale nie chcę się tego zmieniać.
Ale jeżeli tego nie zmienisz, no ja nie chcę być z kimś, kto, kto po prostu tak, tak
Jedz papryczkę, jedz papryczkę.
Że co?
się prezentuje i tak wygląda i tak o siebie nie dba.
Że co? Że nie, nie chcesz ze mną być, bo...
No jeżeli się nie zmienisz i nie, nie, nie sprawisz, żeby nie...
Ale to co, Adam ci tak powiedział, czy co?
Wszyscy tak stwierdziliśmy.
Aha.
Mhm.
Wszyscy stwierdziliście, że jestem otyły i że ty ze mną zerwiesz, jeżeli... Aha. No, no odejdź stąd.
No ale no to obiecasz mi coś, czy nie?
Nie, nie obiecam ci. Odejdź.
Aha, okej.
Jesteś bezczelna, nie? I co, zadowolony jesteś z siebie, Adam? To, co Karina zrobiła, też yy, uważasz, że to jest normalne? Że mnie zwyzywała i powiedziała, że ze mną zerwie, jeżeli yy, nie schudnę? To uważacie, że to wszystko jest normalne?
No może jej to przeszkadza po prostu też, że, że masz brzuszek, że po prostu zacząłeś się tak odżywiać, jak się odżywiasz teraz i tyle.
Dobra, skończ.
No.
To były żarty.
No.
Ten.
To nie były żarty, bo naprawdę ma brzuszek i potrzeba, potrzebny jest mu trening i tyle, no.
Nie, nie drąż tego tematu.
Przez cały dzień powiedziałem wystarczająco.
Jabłuszko, może rano wstaniesz pełen sił, powiesz, idę biegać, zrobię coś więcej w swoim życiu.
O, jabłuszko zdrowe. Tak.
W dupę sobie te jabłko wsadźcie, kurwa.
Patrz, jak złapałem.
O, widzisz, to jest refleks. On złapał, ty byś nie złapał, jakby ktoś ci tak rzucił, bo ty masz wiotkie łapy, ty nie umiesz nawet jabłka złapać, które ktoś ci rzuca.
Dobra, już nie przesadzajcie, nie gadajcie mu tak, bo sobie serio coś zrobi jeszcze.
Dobra.
Prześpij się z tym, Przemyśl i zobaczymy, co na drugi dzień po prostu powiesz. Tyle.
Aha, czyli nadal uważacie, że to, co mówicie na mój temat, to jest czysta prawda, tak? Że jestem otyły i że przyda mi się schudnięcie. To, że wy, ty dredziarz, wyglądasz jak przecinak i ważysz pięćdziesiąt dwa kilo w porywach do pięćdziesięciu trzech. Ty, Mariusz, ile ważysz? sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery kilo przy wzroście metr osiemdziesiąt siedem?
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć.
Ale w ogóle ty nie wiesz, ile ja ważę, to czemu mówisz?
No bo wiem, ile ważysz, bo się ważyłeś ostatnio wtedy, jak robiliśmy cztery miesiące temu.
No i... Kiedy w domu? No cztery, miesiące, cztery miesiące temu, ty jak...
Cztery miesiące temu. pięćdziesiąt dwa czy pięćdziesiąt trzy kilo, no to co ty w ogóle będziesz mi mówić?
Było na filmie nagrane, ile waży, tak?
Tak, no, no to...
No i kiedy to było? Cztery miesiące temu.
No i co, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery kilo i uważasz, że to jest normalna waga?
Teraz nie wiesz, ile waży.
Ile?
Tak. Proszę podać mi wagę.
To jest niedowaga, dredziarz.
No trzeba by było przybrać trochę na masie, to jest fakt, no.
Ale jest, mi jest z tym dobrze.
Ale po prostu wie, że to jest złe i że po prostu chce coś z tym zrobić.
Mariusz wygląda, jakby go z, już nie powiem skąd wypuścili. Ciebie też jakby głodowali.
Głodują nas, tu jest źle, w ogóle tragedia, załamany, to w ogóle ciężko jest w tym domu, no normalnie nie mamy co jeść.
No tak, tak, tak się zachowujecie. Zobaczcie w ogóle, co tu się odpieprza, bo Karina w ogóle na przykład poza kamerą mówi mi takie rzeczy, że mam schudnąć, inaczej ze mną zerwie, a jak wezmę kamerę i zaraz pójdę do niej, zaraz zobaczycie, jaka będzie jej wersja, także no, no nie wiem, dla mnie to jest żenujące. Karina, co chciałabyś powiedzieć e, widzom? Mam dobrą wagę czy nie?
No taką optymalną mi się wydaje. Jak, no jak na twój wzrost chyba jest okej.
Optymalną, tak? Jest okej, tak?
Mhm.
A co mówiłaś do mnie w kuchni?
No bo Adam mnie namówił, żebym tak powiedziała.
Że słucham?
No namówił mnie tak, żeby ten swój kanał otworzyć sportowy, tak? Żeby zostać trenerem.
Ale nie było kamery wtedy włączonej. W sensie powiedziałaś do mnie coś, co, co powiedziałaś. Dlaczego to powiedziałaś?
No bo mnie namówił, no.
Kłamiesz.
<laughs> Nie kłamię.
To mam normalną wagę, czy nie mam normalnej wagi?
Normalną masz.
Z czego się cieszysz? No nie, nie wiem, co cię tak bawi.
No bo to, jeny, ty też mi komplementami cały czas z rękawa nie sypiesz, także no...
Mhm. I dlatego chcesz ze mną zerwać, bo, bo uważasz, że jestem za gruby.
To miało być motywujące dla ciebie, a poza tym Adam mnie do tego namówił, bo powiedział, że jak będzie już tym trenerem, to wtedy będzie mnie trenować za darmo. A wiesz, że takie usługi są bardzo drogie.
Mhm. Dlatego ryzykujesz własnym związkiem, żeby e, mieć z... E...
Przecież to było dla żartów, no przestań, już tak nie przeżywaj, no.
Nie, nie było dla żartów. Bo, ka- bo myślałaś, że kamera nie jest włączona, podeszłaś do mnie i zaczęłaś mówić, więc to nie było dla żartów.
Było. To było dla żartów.
Nie było.
Dobrze, nie drąż tematu, nic się nie stało, wagę masz normalną.
I tak wiem, że tak nie uważasz.
<sighs> Nie wiem wam, powiem wam, że nie mam ochoty w ogóle z nimi przebywać. E... Ja schudnę, znaczy sam będę sobie ćwiczył po prostu. Jeżeli uważam, że jestem za gruby, to po prostu schudnę, ale nie będę robić tego na pewno dla nich, tylko zrobię to sam dla siebie. Powiem wam, że wpływ osób trzecich na twoje samopoczucie jest naprawdę znaczący. Tak naprawdę potrafią mi zepsuć nastrój i zdemotywować i po prostu obniżyć moją samoocenę maksymalnie, jak się tylko da, i są jeszcze z tego zadowoleni. Także, no cóż, no ja nie uważam, że jestem jakiś mega gruby. No zresztą sami możecie zobaczyć, że no, no raczej, raczej nie, no jak nawet opnę to, no może troszeczkę, no ale to nie jest tak, że jakoś mega gruby jestem. Może troszeczkę brzuszek mam rzeczywiście, ale są naprawdę ludzie grubsi ode mnie. No jak, jak takie osoby muszą się poczuć w aktualnym społeczeństwie? To jest naprawdę zgorszenie takich osób i obrzucenie ich błotem. I skoro ja jestem obrzucany błotem przez nich, to jak y, muszą poczuć się osoby, które naprawdę mają y, nadwagę? To jest bezczelne, po prostu jest bezczelne. Y, to jest temat, którego nie powinniśmy poruszać publicznie, no ale został poruszony, więc nie wiem, zakończę po prostu ten odcinek. Jest mi po prostu przykro. Jest mi po prostu przykro, ja zrzucę te, tych nadmiar kilogramów, ale, ale mimo wszystko jest mi po prostu przykro. Do zobaczenia.